Oddychaj. Nadgarstki chodzą pięknie. Raz, dwa, raz, dwa. I tak dynamicznie. Przejdź ciężarem ciała. Tak. I trupcik rozluźnij się.
Wow. Nazywam się Sebastian Stankiewicz. Przyjaciele mówią do mnie Stanki. Niektórzy z Państwa mogą mnie kojarzyć z Listów do M, z Singielki, z Ucha Prezesa, z Pana T.
Dobre. Wyżej.
Zapraszam na Kulisy Sławy.
Dobre, bez skrętu. Czas!
Pan Ryszard zawsze mówił do mnie, że fighter.
Tak, fajterek, tu rękę tak, ma taką posturę, tu ten niziutko, ten brzuszek to on zniknie, ale mama i ten, no i to czoło takie świecące, a więc uniki, będzie się obślizgiwało, lewa, prawa, to wszystko pa.
Że tak, że... Zniknie. Tak naprawdę aktorstwo to jest jak sport, nie? Że trzeba trenować cały czas. No. I tak jak w aktorstwie pracuję w różnych miejscach cały czas i robię różne rzeczy, to w sporcie jednak tą systematyczność trzeba mieć i ja zgubiłem gdzieś tą, wiesz, systematyczność trochę i chcę wrócić właśnie do tego.
Dobrze. No, rozluźnij i rozluźnij. Dobrze.
Ła! Ale ręce mam spięte. W miłości im więcej dajesz, tym więcej ci zostaje. Więc ja chciałbym ci oddać wszystko. Życie moje, moje sny, radość patrzenia na gwiazdy i marzenie o tym, że nic nigdy nas nie rozdzieli. Wyjdziesz za mnie?
Sebastian ma absolutną świadomość swoich, nie lubię tego określenia, ale warunków, prawda? I on też wiedział, że nie wszyscy, którzy przyjmują do szkół kogoś takiego jak on, będą strasznie hołubić. Mało jest miejsca dla rzeczywiście osób takich, powiedziałabym, nienormatywnych, jeżeli chodzi o, prawda, wygląd. A on jednak się uparł i się absolutnie wpisał w ten nasz biznes filmowo-teatralny.
Mówiłeś, że nie jesz słodyczy.
O nie.
Wiesz co? Myślałam, że jesteś uczciwy. W końcu przecież nie robisz tego dla mnie, nie?
Ale to nie mój baton, to Krzyśka.
I przyszedł położyć to na twoim biurku.
Leżał tu po tej aferze z senatorem. No zajadał stres zupełnie tak jak ja. Krzychu!
No?
Powiedz Gosi, że zjadłeś tego batona.
Jakiego batona?
Sebastian Stankiewicz. Wrażliwy, wesołek, nieśmieszek, dobry człowiek, z którym zawsze dobrze się czujesz, ale przede wszystkim pokorny do świata, do ludzi i do swojego zawodu.
To było 13. piętro, numer 1308, tak, czyli 308.
Aha. 308, tak.
No i tu mieszkaliśmy od 2006 roku.
No tak. To było niesamowite, bo my się poznaliśmy, zdawaliśmy razem w Łodzi
W 98. Ty nie umiałeś po angielsku mówić, a nie, ty nie miałeś angielskiego, a ja fotogeniczności.
po angielsku i ja nie miałem fotogenii, czyli nie miałem... Też, no.
Pamiętasz, tak? I zostaliśmy pod kreską i wyszliśmy. No i Machulski świętej pamięci wyszedł i mówi, no panowie, no życie nie jest sprawiedliwe.
A ja...
Ja mówię, no już nic więcej nie powiedziałem. No i wtedy mówię, że trzeba gdzieś pojechać, no gdzieś zdawać. No i gdzie?
No tak.
Ja mówię, słuchaj, jeszcze do Wrocławia tam takich, no przyjmują, powiedzmy, spady, o!
Na lalki. Spady.
No i tak to było we Wrocławiu w 2006 roku.
No Jezu.
Przyszliśmy na dworzec PKP, w pociąg do Warszawy.
Tak.
No i to
Tak, Daniel mówi, chodź jedziemy panie Sebku na Warszawę, nie? No i tak jak pamiętam, jak jakieś pierwsze pieniądze, pamiętam, 4000 dostałem za siedzenie po prostu w jednym ujęciu, umorosany smarem, pamiętam.
od rana, nie? Miałem o tym.
I było jedno ujęcie, nic nie robiłem, reżyser tylko powiedział, tylko po prostu tak siedź i patrz.
Siedziałeś.
Jako mechanik. Ja siedziałem, patrzyłem jak umorosony smarem, 4 koła, nie? Ja myślę, Jezu, jak to tak będzie, to ja chcę tu być!
Kiedy ty ostatni raz spałeś? Co ci się śniło?
Co ci się śniło?
Co ci się śniło?
Ta wizyta zaczyna mnie męczyć.